Cześć, Tarotka z tej strony, witam na moim kanale. Zapraszam wszystkich z Trygonu Ziemi. Zrobimy sobie tarot pod tytułem Przestrogi, zagrożenia oraz szanse. No i co? I zaczynamy od Panny. Trygon Ziemi, Panna, zagrożenia dla Panny na miesiące letnie, czyli lipiec, sierpień. Jakież tu będą zagrożenia dla Panny? Zagro- o, karty się powtarzają, słuchajcie. Też już jakiś znak to miał. Ha. Ja bym powiedziała tak, słuchaj, droga Panno, zagrożeniem jest to, że gdzieś blisko ciebie będzie krążył, masz środowisko toksyczne, albo nie wiem, możesz mieć, może wyjedziesz gdzieś, nie wiem, na wakacje, tak, będziesz mieszkała w hotelu, czy w jakiejś kwaterze i obok będzie po sąsiedzku gdzieś jakaś paczka towarzyskich ludzi, takich toksycznych ludzi, tak, nie wiem, rodzina, jakaś taka rodzina toksyczna przy tobie, obca oczywiście gdzieś tam na wyjeździe, tak, czy jakaś paczka znajomych. No, uwaga, takie przestrogi. Gdzieś blisko w otoczeniu masz toksycznych ludzi. Też może być taka przestroga, że ktoś może, ktoś bardzo toksyczny może ci się przyglądać, tak, w celu poderwania ciebie, umówienia się z tobą. Więc jakby też tutaj trzeba mieć parol na to, kto wchodzi z nami w interakcję, <laughs> że tak powiem. Uwaga też na jakiś taki wybuch emocji, namiętności, tak? Bo może być tak, że, że to ty po prostu za bardzo wybuchniesz, nie wiem, nakrzyczysz na kogoś, jakąś jatkę urządzisz, tak? I to będzie właśnie taką, no, od, odebrane po prostu jak, no, takie niefajne, niefajne rzeczy, z, z których trudno jakby będzie później się dalej wytłumaczyć, no coś w tym stylu, tak? Więc dobrze by było, żebyś miała to, Panno, na, na uwadze. Natomiast też zwróć uwagę na to, czy jakieś środowisko w pobliżu, ktoś, z kim masz często do czynienia, nie wiem, w pracy, w domu, na podwórku, sąsiadka, czy partner, tak, czy w jakiś sposób nie wpływa na to, czy, że twoje działania są blokowane, bo też taka może być historia. Też zwróć na to uwagę, czy nie za bardzo, nie za długo namyślasz się przy wcielaniu swoich pomysłów w życie, tak? Czy w, w, chcąc wprowadzić jakieś zmiany, coś, jakieś modyfikacje w swoim życiu, czy, czy jakieś bliskie środowisko, ktoś jaka, tak, no, nie, nie powoduje tego, że ty zamiast działać, to po prostu pozostajesz na tym etapie rozmyślania, tak, i no, no i jakby głównie rozmyślasz, planujesz, myślisz i jakby za mało tego działania, właśnie dlatego, że jesteś w jakimś takim środowisku toksycznym. Też uważaj na rady, kto ci podpowiada, kto ci podpowiada, dlatego że te podpowiedzi mogą być nie całkiem szczere. Więc uwaga na rady, od, od kogo te rady, tak? I jakiego kalibru są to rady, są to rady i kto rzeczywiście miałby na tych radach skorzystać, czy ty, czy ktoś. Warto jakby mieć to, moja panno, na uwadze.
A zobaczmy w takim razie, jakież tu szanse, jakieś tu szanse i okazje dla panny na lipiec, sierpień. Szanse i okazje. Ojej, patrz, no proszę, szanse i okazje. Panno, jeżeli jesteś samotna, no to masz okazję poznać kogoś spod trygonu ognistego, czyli lew, baran, strzelec, ale jeżeli nie, no to po prostu osobę bardzo taką energetyczną, dojrzałą już emocjonalnie, aczkolwiek bardzo taką energetyczną, ktoś bardzo przystojny, jeżeli kobieta to po prostu o pięknej urodzie, jeżeli mężczyzna to przystojniak, od razu rzuca się w oczy, ktoś bardzo energiczny, bardzo taki rzutki, bardzo chcący wywierać wpływ, tak? Więc też uważamy, czy ta osoba nie będzie za bardzo chciała nami porządzić. No tak to by było też, można by to odczytać, tak? Ale generalnie może ta szansa nie mieć też związku kompletnie z tymi przestrogami. No jest szansa na to, że kogoś poznasz. Jest szansa też na to, jeżeli myślisz o własnym biznesie, interesie, jest szansa na to, że to wypali, tak? Więc oby tylko właśnie nie słuchać jakichś toksycznych rad, otoczenie, które nas wstrzymuje, powstrzymuje, oby jakby tego nie słuchać, tylko iść swoje. Mogą być też koleżanki, uwaga dla dziewczyn młodych, samotnych, ale też i, i, i starszych samotnych, tak? Jakiś rozwódek, wdówek. Jeżeli pojawiłby się na, waszej, na waszym horyzoncie no, osoba, osobnik w typie król buław, no to uwaga właśnie na to, żeby wasze koleżanki swoim ple, ple, ple nie popsuły wam szansy, okazji, możliwości, nie zniechęciły was, nie spowodowały jakichś zahamowań w was, a tak po prostu, bo, bo takie toksyczne środowisko, tak? No bo skoro one są w jakimś tam sosie własnym, no to czemu wy miałybyście pójść krok dalej, tak? I, i przejść do innego garka. Więc też na to uważajmy. Ale generalnie jest szansa na swój własny biznes, interes, na motywowanie się do różnych szans, więc jeżeli tu blokady, to jednocześnie jest przeciwwaga, bardzo dobrze, tak? Czyli jest przeciwwaga, jest szansa na, na jednak pokonanie wszelkich takich właśnie rozmyślań, gdybań, niemocy i tak dalej, i tak dalej, poprzez motywowanie, samo motywowanie się, bo król buław samo motywuje się doskonale, to potrafi, ale też innych. Jest szansa też na to, że to wy będziecie wywierać wpływ na innych. Więc no, jest taka możliwość, że jeśli ktoś tu będzie wam ple-ple, takie nie, nie na waszą korzyść, to jednak tą pałą zmotywujecie, zdyscyplinujecie środowisko po swojemu. Są na to szanse. Moje drogie panny, tak by to było dla was. I dziękuję pannom, a zapraszam byki. Zapraszam byki, tylko karty sobie tu potasuję. Zobaczymy, cóż tu dla byków. Ciekawe, czy karty się znowu będą powtarzać. I zapraszam byki. Cóż tu dla byków? Jakież tu przestrogi dla byków na miesiące letnie, czyli lipiec i sierpień. Przestrogi dla byczków.
No słuchajcie, cały czas ta karta się powtarza. No mamy lato, tak? Więc dużo ludzi będzie poznawało osoby, osoby miłe swojemu sercu, partnerów, potencjalnych partnerów, bądź ludzi, z którymi po prostu będzie nam fajnie się gadało, więc nic dziwnego, no ale to jest na pozycji przestrogi. I dlaczego ta przestroga jeszcze? No i znowu, po, posłuchajcie, powtarza się to. Naprawdę, te, te dwie karty wypadły dosłownie na tej samej pozycji u któregoś znaka, mm, znaku, więc no jest coś na rzeczy, tak? No my ludzie jesteśmy podobni, mamy podobne problemy, smutki, radości, więc nie ma się co dziwić tak naprawdę ani oburzać, że karty wypadły po raz drugi dla jakiegoś znaku na tej samej pozycji te same. I znowu, mój drogi byczku, jeżeli poznasz kogoś, tak? Jeżeli kogoś poznasz, to bacz na to, żeby ta znajomość nie zawróciła ci w głowie tak bardzo, że przyćmi po prostu twoją duszyczkę i potrzeby twojej duszyczki. Bacz na to, żeby twoja duszyczka nie została stłamszona, zagłuszona poprzez potrzeby fizyczne. <laughs> Najnormalniej w świecie mówiąc, tak? Bo może być tak, że po prostu ktoś będzie tak na ciebie bardzo mocno działał, że jakby no wyłączysz potrzeby duszy, potrzeby jakieś takie głębsze na poziomie emocjonalnym, tak? Potrzeby budowania czegokolwiek, osadzania w materii, a po prostu będzie jeden wielki seks and sex, no. <laughs> Więc tu by było takie zagrożenie dla ciebie, żebyś zwracała uwagę na, no, na głębsze pokłady naszego człowieczeństwa, tak? Na to, co wszyscy mamy w środku i, i te, te takie wewnętrzne dziecko, które ma takie swoje potrzeby bardziej potrzebniejsze niż my ludzie dorośli. <laughs> Więc to by było dla ciebie na, na przestrodze i na uwadze. E, Okej, i zobaczmy. Też ja bym powiedziała, że dla mężczyzn, tak, dla mężczyzn byczków e, uważaj, e, żeby, no nie wiem, żeby, żebyś nie zahamował e, w jakiś sposób swojej duszy, tak, że może się skupiasz za bardzo na ćwiczeniach fizycznych, na, na nie wiem, kulturystyce, rozwoju właśnie ciała, tak, fizyczności, bo to nie musi chodzić koniecznie o seks, po prostu fizyczność, tak. Może za bardzo się skupiasz właśnie na rozwoju mięśni, bicepsów, tak, a jakby ta inna sfera duchowa jest przez ciebie zapomniana albo no, ma szansę być zapomniana w tych miesiącach letnich, więc e, drogi byczku, no, pomyśl o tym, tak, bo karty to pokazały, więc może jest to ważne dla większości byczków. A jakaż to by była szansa, okazja na te miesiące letnie? Szansa, okazja dla byczków. Wow, no słuchajcie, szansa by była na nowe horyzonty po prostu, tak? Na jakąś podróż, jakieś fajne miejsce, coś, gdzie by się coś fajnego zadziało dla Was. Ale szansa jest na zdobycie nowych horyzontów pod warunkiem, że zadbasz o swoją duszę, potrzeby emocjonalne, że pozwolisz sobie na takie odrodzenie się, tak? Urodzenie się na nowo, odrodzenie się, nie zahamowanie się, nie zatrzymanie się, na, na zafiksowanie się na jakiejś fizyczności, na, na witalizmie, tak?
Też jakby to, to nie jest wszystko. Nie tylko zdrowie jest najważniejsze, o tak powiem, odnośnie troszeczkę dzisiejszych czasów. A szczęście w życiu po pierwsze, po pierwsze szczęście, tak? Ja bym powiedziała, że zdrowie na drugim miejscu. No i słuchajcie, jest szansa, że odnajdziesz swój cel, odnajdziesz jakieś światełko w tunelu, tak? Że sprecyzujesz się, że przestaniesz dryfować, jeżeli był do tej pory kłopot, że no, byłeś, byłaś, byku, właśnie jak ten dryfujący statek, nie wiedziałaś gdzie do portu, tak? Gdzie latarnia, gdzie twoja latarnia, gdzie masz zaparkować, gdzie masz zacumować, gdzie zarzucić kotwicę, to jest właśnie szansa, że no, trafisz do tego portu, tak? Że te syreny nie wyprowadzą cię jakby na mieliznę, pod warunkiem, że sam się, sam się, sama się nie dasz, tak? Że przypilnujesz, żeby dusza i twoje potrzeby emocjonalne mogły wzrastać wraz z potrzebami fizycznymi. Czyli no, jest szansa na to, że przybijesz do jakiegoś portu, tak? <laughs> Że pojedziesz w podróż, ale generalnie mówiąc bardziej głęboko, że przybijesz do jakiegoś portu, odnajdziesz swoją latarnię, swój port, ale ta dusza musi być u ciebie na uwadze. Mój drogi byczku, i to wszystko. Dziękuję byczkom. A zapraszam koziorożce. Zapraszam koziorożce. Tylko sobie karty potasuję. I koziorożce. Cóż tu dla koziorożców? Jakie tu by były przestrogi? Przestrogi, przestrogi i ostrzeżenia na te letnie miesiące, czyli lipiec, sierpień dla koziorożców. Cóż tu by było przestrogą? No znowu oko Horusa. Już po raz trzeci wyciągam tą kartę na pozycji przestrogi. Przestroga dla koziorożca. Ojej. No a słuchajcie, karty się powtarzają. Bardzo Was przepraszam, nie moja wina. Ja te karty wyciągam, widzicie sami, że ja ich nie wybieram gdzieś tam po kryjomu, tylko wyciągam na wizji. Tak chcą być, no powtarzają się, nic nie poradzę. Po pierwsze, znowu zagrożony jest rozwój duchowy, emocjonalny, tak? Kontakt z własną duszą, z własnym dzieckiem wewnętrznym, z takimi potrzebami głęboko, głęboko emocjonalnymi, ukrytymi. Zagrożony, zagrożony jest właśnie rozwój. Ja bym powiedziała, zagrożona jest też czystość, taka czystość, cnota. No, nie, nie, nie mam na myśli cnoty <laughs> dosłownie, tak? Cnota jako zaleta. Więc no, może być tak, koziorożce, że za bardzo skupicie się po prostu na stronie fizycznej, na fizyczności, na doznaniach zmysłowych, tak? No to by było jakby zagrożenie. No, zmysłowość jest super, tak? No ale jeśli nie idzie w parze z właśnie z tymi potrzebami duszy, zaspokojeniem potrzeb duszy i serca, no to w pewnym momencie staje się kłopotliwa, staje się ością w gardle i zaczyna być obrzydliwa, niewygodna i chcemy się jej pozbyć, prawda? No tak to bywa. Więc zwróćcie, moje drogie koziorożce, uwagę na to, Na swój rozwój, na swój rozwój, ale też potrzeby duszy i potrzeby właśnie tego dziecka, które każdy z nas nosi. Generalnie mamy też oko Horusa, czyli jesteście w sumie pod dobrą opieką boską, tak? Ktoś na was patrzy. Mamy tutaj aniołka, więc jesteście strzeżeni. Możecie być właściwie na dziewięćdziesiąt dziewięć procent przecinek dziewięć i jeszcze przecinek dziewięć, że nie zostaniecie okradzeni tego lata, nie wiem, oszukani w jakiś tam perfidny sposób, tak? Bo jakby oko Horusa na was patrzy, jesteście pod ochroną, ktoś nad wami czuwa. Więc, ale na zimne warto dmuchać. No i zwróćcie uwagę na tą waszą stronę duchową, tak? Na to, żeby się móc, że tak powiem, rozwijać, odradzać, uradzać do nowego, tak? Wzrastać, żeby jakby to nie było zahamowane, żeby, żeby tej fizyczności takiej nie było w nadmiarze. No, by, byłoby to ze szkodą dla was. Koziorożce, jakież tu szanse w takim razie w te miesiące letnie? Jakie szanse dla koziorożca w te letnie miesiące? Szanse dla koziorożca. Wow! Słuchajcie, no sprawy mogą ruszyć z kopyta, może iść coś bardzo, bardzo mocno do przodu. Słuchajcie, może być to wyjazd, mogą być to y, dobre wieści, mogą być to nieoczekiwane wieści y, o takim wyjeździe bardzo, bardzo spontanicznym, tak? Ale to też może być wyjazd zaplanowany, czemu nie? Może się po prostu, y, nie wiem, worek z informacjami rozsypać, tak? Mogą się tutaj znajomości internetowe uruchomić, można kogoś poznać, chociażby drogą internetową. Można kogoś poznać w ogóle w podróży, poprzez przemieszczanie się, w pracy, na jakiejś imprezie. No, generalnie jest szansa na ruch, na działanie, tak? Czyli krew zaczyna krążyć w żyłach, coś zaczyna buzować, jesteśmy nakręceni, dzieje się i właśnie tutaj pamiętajmy o tym rozwoju też emocjonalnym, duchowym, tak? Nie tylko o tym taki, o tej takiej pasji, tak? I takim nakręceniu, więc jest szansa też na romans, na szybkie zakochanie się. Boziu, dla tych, którzy chcieliby zajść w ciążę, tak? Pragną tego, powiększenia rodziny, no słuchajcie, jest szansa absolutnie na to, że, że to się zadzieje, tak? Że te plemniki już po prostu gdzieś tam w eterze są e, przeznaczone, tam gdzie mają dotrzeć i dotrą tam, gdzie mają dotrzeć. Jest oko Horusa, więc wszystko pod szczęśliwą gwiazdą, tak? Wszystko pod e, boskim przyzwoleniem, że tak powiem. Więc słuchajcie, dzieje się, takie macie szanse, bardzo fajne szanse, tylko pamiętać o tym rozwoju również duchowym, tak? Żeby nie zafiksować się tylko li na tym, co fizyczne i, i, i ziemskie. Słuchajcie, to wszystko, koziorożce, dziękuję. Jeśli się podobało, to łapki w górę. Jeśli się nie podobało, to łapki w dół. <laughs> Komentujcie, udostępniajcie, może komuś się to przyda. No i co? Do następnego. Cześć, Tarotka.